Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale House of Makeup, ale się porobiło, co? Mamy mega specyficzny czas, mnóstwo ludzi jest w domach i stwierdziłam, że w takim okresie warto jest przetestować techniki makijażowe, na które do tej pory nie starczało nam czasu albo wydawało nam się, że może one będą nieskuteczne. Oczywiście bardzo Was proszę, żebyście napisali mi w komentarzach, co tam u Was słychać, jak się w tym czasie trzymacie, czy jesteście zdrowi. I tenże czas chciałabym naprawdę móc wypełnić Wam ciekawymi filmami i propozycjami, żeby było Wam po prostu przyjemniej. I dzisiejszy film będzie dotyczył techniki makijażowej, która podobno ma pomóc w minimalizowaniu widoczności porów w makijażu. I o tej technice jakiś czas temu już słyszałam, gdzieś ona obiła mi się o uszy, ale powiem szczerze, że jakoś tak mocniej się nad nią nie pochyliłam, ponieważ wydawało mi się, że raczej nie sądzę, że ona mi się sprawdzi. Natomiast w tej chwili stwierdzam, że kiedy jak nie teraz przekonać się, czy może wspólnymi siłami odkryjmy technikę, która będzie świetnym sposobem na utrwalanie makijażu, na właśnie minimalizowanie widoczności porów i na piękniej wygląda- wyglądający podkład, jak już będzie po tym wszystkim. A jako że odcinki, w których biorę na tapet moje pory, zarówno makijażowo, jak również pielęgnacyjnie, cieszą się dużym zainteresowaniem, to mam nadzieję, że ten odcinek również będzie dla Was przydatny i być może uda nam się znaleźć coś fajnego albo po prostu obalić mit, który nie działa. Zapraszam serdecznie. Słowem wstępu chciałabym jeszcze powiedzieć Wam, jakich cieni dzisiaj użyłam, ponieważ być może się tym zainteresujecie. To jest paletka Fenty Beauty w numerze cztery, to są te Snap Shadowsy w odcieniach różu. I wiecie co? Stwierdziłam, że chcę sobie dodać trochę energii, trochę uśmiechu w tym czasie i po prostu sprawić, żeby było jak najprzyjemniej, nie tylko w przekazie merytorycznym, ale również wizualnym. Zaczynamy i już Wam mówię, o co w tym wszystkim chodzi. Kochani, już od dłuższego czasu prosicie mnie, abym przetestowała metodę nakładania pudru pod podkład, ponieważ ma to być metoda, która rzeczywiście pięknie wypełnia pory, pięknie wygładza makijaż. Ma to być metoda, która pozwala nam na osiąganie większego krycia podkładu, z czym wiąże się większa oszczędność używanych kosmetyków, jeżeli chodzi o podkład, ponieważ nakładamy dwie warstwy pudru. Jestem bardzo ciekawa tego, jak to się sprawdzi, zwłaszcza że, jak wiecie, jestem szczęśliwą posiadaczką rozszerzonych porów. To jest, słuchajcie, no już taki problem skórny, z którym niewiele da się zrobić. Ja już próbowałam naprawdę mnóstwa rzeczy i uważam, że da się te pory zmniejszać, natomiast trzeba już się przyzwyczaić do tego, że się je ma, więc jeżeli mam w zanadrzu technikę, która może chociażby wizualnie sprawić, że one będą wyglądały na bardziej wygładzone, to będę się bardzo cieszyła. I zastanawiając się, który puder będzie dzisiaj najlepszą opcją, stwierdziłam, że użyję, słuchajcie, pudru Anastazji Loose Setting Powder. Oczywiście, że myślałam też o pudrze Laury, natomiast kiedyś pamiętam, że testowałam właśnie ten puder w taki sposób, że musiałam dołożyć na całość odrobinę korektora, czyli na warstwę, która była już przypudrowana i była to niestety masakra, więc stwierdziłam, że puder Laury do tego się na pewno nie sprawdzi.
A ten puder Anastazji ma dosyć spore szanse, ponieważ jest on bardzo cieniutenieńki, bardzo wygładzający i daje właśnie taki fajny, lekki efekt zmatowienia. Zaczynamy! Ale jestem podekscytowana! Ale żeby ten test miał ręce i nogi, to stwierdziłam, że przetestuję tą metodę tylko na jednej połówce twarzy, natomiast na drugiej nie będę nakładała pudru pod podkład i zobaczymy sobie po kilku godzinach noszenia, czy rzeczywiście jest to metoda, która poprawia mój makijaż, która sprawia, że jest trwalszy i te pory nie są takie widoczne, czy wręcz przeciwnie. Mam tutaj, słuchajcie, przygotowany pędzelek z Hulu. Super jest ten pędzel, naprawdę sprawdza mi się on wyśmienicie. Pędzelek kopytko, tak już sobie go nazwałam i to jest numer Pro piętnaście i tym pędzlem będę nakładała puder na obszar nosa, trochę na czoło i na brodę. I gdzieś tam sobie trochę poczytałam o tej metodzie i ma być to metoda, która sprawdza się idealnie na takich tłustszych obszarach naszej twarzy, dlatego też policzki oczywiście pominę i zobaczymy, jak to będzie działało na strefie T. O, kurka wodna! Zobaczcie, jak pięknie wygładził mi ten puder moje pory szanowne. Nałożę troszkę więcej, ale nie chcę też przesadzić, ponieważ myślę, że jeżeli pracujemy warstwowo, to nadmiar tutaj nie będzie wskazany. No ale wytworzyła mi się tutaj naprawdę piękna, wypełniająca powłoka. Teraz połóweczka czoła. Ups, trochę przyprószyłam brwi, trudno. No i broda. Krok pierwszy tej trzyetapowej metody zrobił na mnie bardzo duże wrażenie. Zobaczcie, jak ten najbardziej problematyczny obszar się cudownie wygładził. Anastazja, szacun, ten puder wygląda przepięknie i po raz pierwszy w życiu nakładam go na gołą twarz, czyli na taką, na której jest tylko pielęgnacja i wygląda to super. No ale za chwilę się przekonamy, czy ten efekt będzie utrzymany, kiedy na taką zmatowioną warstwę nałożę podkład. Żeby jak najlepiej przetestować tą metodę, będę dzisiaj pracowała tylko i wyłącznie na moich ulubionych i sprawdzonych kosmetykach. Puder uwielbiam, to już wiecie. I jeżeli chodzi o mieszankę podkładów, którą dzisiaj zastosuję, to będzie mieszanka podkładu Bourjois Always Fabulous oraz podkładu Avonu Power Stay. I teraz nałożę sobie mieszaneczkę na stronę prawą, na której mam już trochę pudru. Słuchajcie, no ja naprawdę mam wrażenie, że te pory wyglądają lepiej. Nałożę sobie jeszcze odrobinkę samą gąbką na płatki nosa, które u mnie są najbardziej problematyczne. I wiecie co, to co zauważam, to rzeczywiście fakt, że tego podkładu można nałożyć mniej, jak mamy trochę warstwy pudrowej, ponieważ odnoszę wrażenie, że ten podkład, a raczej mieszanka podkładów wydaje się bardziej kryjąca.
Póki co naprawdę mi się podoba. Zobaczymy, jak będzie po pudrze. A teraz nałożę sobie podkład na drugą stronę, gdzie nie mamy warstwy pudrowej pod spodem. Biorę drugą stronę gąbki. Ale jestem ciekawa, słuchajcie, naprawdę. Jeśli znajdę coś dla siebie, to będę mega szczęśliwa. I zawsze moje pory były moim ogromnym kompleksem, ale wiecie co? Jak założyłam YouTube'a, to pozornie stwierdziłam, że one są fajne i one są przydatne, ponieważ one pozwalają mi na robienie wielu testów i wielu ludziom moje szanowne pory się po prostu przydają, ponieważ mogą uzyskać jakieś takie ciekawe informacje i porady dla siebie, także okej, cieszę się nawet, że mam pory. Mam już podkład na całej twarzy i mam również pewne przemyślenia. Strona, na której nałożyłam odrobinę pudru pod spodem, wygląda trochę lepiej, ale to nie jest jakieś spektakularne moim zdaniem. Pory są trochę bardziej wygładzone i ten obszar jest bardziej zmatowiony. Nałożę teraz korektor i zaraz sprawdzimy, jak poradzi sobie etap trzeci tej techniki, czyli nałożenie pudru. Nałożę korektor Loreal Infaillible More Than Concealer i stwierdzam, że to też, słuchajcie, będzie ciekawe zobaczyć, jak ten korektor się zachowuje na obszarze pod okiem, ponieważ jednak tutaj mam puder, nie pod samym okiem, natomiast na tym miejscu on jest, więc zaraz sobie sprawdzimy, czy korektor też będzie wyglądał dobrze, czy nie. To, co na pewno mogę powiedzieć już na tym etapie, to fakt, że po tej stronie muszę być trochę ostrożniejsza, ponieważ mam wrażenie, że produkty pod moimi palcami są trochę bardziej tępe. Dlatego też trzeba uważać, żeby za mocno nie przemieścić tych warstw, ponieważ wydaje mi się, że jeżeli będziemy pracować zbyt dużym naciskiem, to może nam się to wszystko zważyć. Przed nami etap trzeci, ostatni, czyli pudrowanie, utrwalanie i oczywiście będę używała pudru Anastazji, czyli tego, który już wcześniej nałożyłam. Okej, bardzo mi się podoba tutaj. Zobaczmy drugą stronę. Przypudruję sobie już czoło i wreszcie czuję, że mogę trochę bardziej życia Wam przekazać, ponieważ jest to nowa technika, a mimika tutaj nie sprzyja, więc starałam się też jak najmniej ruszać twarzą, żeby nie dokładać tutaj zmiennych. I na tym etapie mogę Wam powiedzieć, że nie widzę jakiejś takiej spektakularnej różnicy pomiędzy obydwiema stronami. Jest może minimalnie lepiej po tej stronie, gdzie nałożyłam puder, ale nie jest to bardzo mocno zauważalne. I tutaj zastanawia mnie to, jak sprawdzi się ta metoda w ciągu dnia, ponieważ może się okazać, że albo rzeczywiście tutaj ta strefa będzie lepiej utrwalona, ponieważ ona u mnie nosi największe ślady użytkowania, ale może się też okazać, że tych warstw jest po prostu za dużo i wiem z doświadczenia, że kiedy ja na przykład nakładam zbyt ciężką warstwę podkładu na mój nos, to wszystko się waży, zjeżdża i ześlizguje, więc ten test naprawdę wiele nam powie, ale po kilku godzinach noszenia. Ja póki co dokończę makijaż i zaraz zrobię małe goodbye przed y, wielogodzinnym testem noszenia.
I ja już gotowa. Na ustach mam znowu mieszankę. Ja to jestem mieszankowa babka. Pomadek Narsa i odcień ciemniejszy to jest Dolce Vita i środek ust wypełniłam kolorem Rosecliff. Wygląda to pięknie. I teraz, co by było sprawiedliwie, to utrwalę mój makijaż jedną z moich najbardziej sprawdzonych i ulubionych mgiełek, czyli użyję mgiełki Smashboxa Photo Finish Setting Spray. O! I póki co, kochani, tylko i wyłącznie tymczasowe goodbye. Mówię Wam o godzinie czternastej osiem. Muszę tylko trochę zakryć, bo mam trochę wiadomości i widzimy się w drugiej części odcinka, czyli już za chwilę i sprawdzimy, czy rzeczywiście to jest super metoda, czy też nie, ponieważ ja na ten moment nie umiem tego powiedzieć, dowiem się za parę godzin. Kochani, jestem z powrotem, mamy godzinę dwudziestą drugą dwadzieścia, tak, dobrze widzicie, zmieniłam tapetę i ten, kto nie wie, o co chodzi, to zapraszam na mój Instagram i jak możemy łatwo policzyć, minęło już osiem godzin testu i naprawdę wiem już dużo na temat tej metody, także zapraszam na moje ostateczne podsumowanie. A zatem moje ostateczne podsumowanie testowanej dzisiaj metody brzmi: jestem na nie. Wynika to z tego, że po pierwsze musimy włożyć trochę więcej czasu, więcej pracy, zużywamy więcej pudru, a efekt nie dość, że nie jest o wiele lepszy, to jest zbliżony, a nawet odrobinę gorszy. Przyglądając się tak bardzo szczegółowo moim połówkom twarzy, stwierdzam, że ta strona lewa, gdzie nie miałam pudru pod podkładem, wygląda nawet trochę lepiej i potwierdziły się moje przypuszczenia, moje obawy związane z tym, że tam, gdzie rzeczywiście to sebum jest produkowane w trochę za dużej ilości, nadmiar produktów nie służy, ponieważ ta trzecia warstwa niestety spowodowała, że tutaj ten obszar wyświecił mi się bardziej. I wiecie, muszę Wam w ogóle powiedzieć, że testując przeróżne sposoby na minimalizowanie porów w makijażu, stwierdzam, że tutaj naprawdę minimal się sprawdza. Jeżeli chodzi o pielęgnację, to uważam, że udało mi się naprawdę solidnie zmniejszyć widoczność moich porów. Z porami trzeba się trochę pogodzić, trzeba się z nimi zaprzyjaźnić. Oczywiście pielęgnacyjnie można dążyć do tego, żeby one wyglądały na mniejsze, na bardziej złagodzone, natomiast jeżeli chodzi o makijaż, no to tutaj już jestem dosyć konkretna. Mało która baza rzeczywiście sprawia, że te pory wyglądają dobrze, ponieważ czasami ich tłustość, tak jak na przykład w przypadku bazy Porefessional Benefitu, sprawia, że one wyglądają jeszcze gorzej. No i tutaj znowu mam to samo wrażenie, że to jest metoda, która po prostu przez za dużą ilość warstw sprawiła, że pory wyglądają gorzej. A zatem, kochani, puentując, są pewnego rodzaju triki makijażowe, które zyskują dużą popularność na przykład na Instagramie, ponieważ super się je ogląda. Jak widzieliście, ja sama byłam naprawdę zachwycona tym, jak moja twarz wyglądała bezpośrednio po nałożeniu pudru, ponieważ rzeczywiście ten efekt bluru był zauważalny. Natomiast dla mnie istotne jest nie tylko to, jak to się ogląda, ale przede wszystkim to, czy te triki działają. To jest dla mnie najważniejsze, dlatego też to podsumowanie po wielu godzinach noszenia jest tak istotne w dzisiejszym odcinku. Wszystkie triki, które ja Wam polecam, to są triki, wiecie, takie przetestowane w stu procentach przede, przeze mnie. Natomiast jeżeli chodzi o takie, wiecie, internetowe sztuczki, to niestety one bardzo często się nie sprawdzają.
Klasyka w makijażu to jest coś, co kocham. Natomiast jeżeli macie jakieś triki makijażowe, które Waszym zdaniem są świetne, albo chcielibyście znaleźć recenzję na kanale House of Makeup, to koniecznie piszcie w komentarzu. Kochani, to już wszystko na dziś. Ja lecę się zmyć, zażyć kąpiel. Cieszę się, że mogłam dzisiaj sprawdzić dla Was tą metodę, która miała być super. Okazało się, że niestety tak nie jest, ale to też jest cenna informacja zwrotna. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną. Życzę Wam wszystkiego dobrego. Jesteśmy w tym czasie razem. Mam nadzieję, że u Was będzie wszystko w porządku i że to wszystko niedługo wróci do normy. Jeżeli odcinek był dla Was przydatny, czekam na Wasze kciuki w górę, subskrypcje, komentarze i do zobaczenia, kochani, następnym razem.